Pani Barbaro, Małopolska ma szansę gościć dwie poważne drużyny w przyszłorocznych Mistrzostwach Europy. Mówi się o Holandii, Włoszech. Czy możemy to potwierdzić?
Jesteśmy umówieni z federacją, z federacjami piłkarskimi, jak i z UEFA, że o tym będziemy informować dopiero w grudniu. Przedstawiliśmy ofertę Krakowa, są to dwa obiekty stadionowe plus dwa obiekty hotelowe i mamy nadzieję, że będą tu gościć jedne z najlepszych drużyn na świecie.
To zdradźmy może, co to będą za stadiony i co to będą za hotele.
A, oczywiście jest to stadion Wisły i stadion Cracovii, dwa nowe, zmodernizowane obiekty stadionowe oraz hotel Radisson w Krakowie i hotel Turówka w Wieliczce.
Jakie są nasze szanse, że te właśnie dwie poważne federacje zdecydują się wybrać Kraków? Tak dobry mamy stadiony i tak dobre mamy hotele?
Te federacje wskazały jako pierwsze miejsce, w którym są zainteresowane właśnie Wisłę i Cracovię, więc myślę, że ten wybór już praktycznie z ich strony nastąpił.
Pani Barbaro, to dodajmy, co, jakie atrakcje czekają na kibiców, bo to tak naprawdę będzie oznaczało obcowanie z najlepszymi piłkarzami chyba na co dzień.
Tak, oczywiście te federacje mają to do siebie, że oprócz tego, że ciężko pracują przez miesiąc, to jeszcze przygotowują swoje eventy, spotkania z kibicami, treningi otwarte. Mamy nadzieję, że będą gościć w strefach fan, które w mieście będą zlokalizowane. Myślę, że tych atrakcji będzie wiele, a też mamy świadomość, że za swoją drużyną przyjadą kibice, ich kibice narodowi i będą oglądać mecze w mieście, bo nie będą mieć wszyscy biletów.
Innymi słowy, kibice będą mogli podziwiać tych piłkarzy tu po prostu na treningach oraz być może na mieście i spotykać się z nimi przez cały miesiąc.
To są federacje, które są bardzo otwarte na kibiców, bo uważają, że taką ich tym kolejnym zawodnikiem są kibice i temu służą wszystkie spotkania.